Cześć, jestem Bartłomiej Kozak i wraz z Adamem Arłamowskim witamy Was serdecznie na podcaście Akademia WOS-u, czyli pierwszym w Polsce podcaście przygotowującym do matury z wiedzy o społeczeństwie. W podcaście wyjaśniamy zagadnienia maturalne, komentujemy wydarzenia polityczne i społeczne, a także przekazujemy Wam wskazówki przed egzaminem. Miłego słuchania.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Akademii WOS-u, w którym przygotowujemy Was do matury z wiedzy o społeczeństwie. Chciałbym Wam dzisiaj zaproponować taki troszkę mniej maturalny temat, bardziej polityczny, ale pamiętajmy, że polityka też jest częścią tego, co jest wymagane od Was na matury z wiedzy o społeczeństwie, także nie odlecimy za daleko tematycznie. Pomówmy o wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, które właśnie dzisiaj się zakończyły i co do których wyniku jesteśmy już niemal przekonani, że go znamy. Otóż Donald Trump pokonał Kamalę Harris i to on będzie przyszłym prezydentem Stanów Zjednoczonych Ameryki. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak wygląda procedura wyboru prezydenta w Stanach Zjednoczonych, a jest ona bardzo ciekawa i bardzo rozbudowana, to zapraszam Was do ostatniego odcinku naszego podcastu, w którym to mój kolega Bartłomiej Kozak przeprowadził Was przez tą procedurę i wytłumaczył wszystkie etapy. Na szczęście procedura wyboru polskiego prezydenta jest dużo prostsza, a na maturze zazwyczaj będą Was pytali raczej o wybór polskiego prezydenta niż prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Cześć, tu Bartek, mam dla Was taką króciutką informację, że już 13 listopada w środę o godzinie 19 odbędzie się darmowa lekcja z WOS-u, na której porozmawiamy sobie o prawie. Na tej lekcji powiemy sobie, czym jest prawo, jak dzielimy prawo, jakie mamy gałęzie prawa oraz jakie są najważniejsze zasady prawa i pojęcia z zakresu prawa. Lekcja będzie trwać 60 minut. Proszę zapiszcie się na stronie akademiawosu.edu.pl/darmowa lekcja. Link do lekcji zostanie wysłany do osób zapisanych, a także do tych osób powędrują specjalne materiały. Do zobaczenia już w środę o godzinie 19.
Chciałbym dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, czy to dobrze, że Donald Trump został prezydentem Stanów Zjednoczonych z perspektywy polskiej. To jest chyba taki dość ważny temat, ważna zagwozdka, która towarzyszy dzisiaj opinii publicznej w Polsce. Oczywiście, aby odpowiedzieć na to pytanie, można posłużyć się jakąś teoretyczną argumentacją, poszukać argumentów za i przeciw dotyczących tego, czy Trump zaprowadzi większe bezpieczeństwo w Europie, Czy w ogóle nie będzie zainteresowany Europą, co się stanie z konfliktem ukraińsko-rosyjskim, co się stanie z konfliktem Izraelu z Palestyną, czy teraz dojdzie do jakiejkolwiek zmiany, czy pozostanie tak samo, jak będą wyglądały kontakty Donalda Trumpa z polskimi władzami. Wiemy, że mamy teraz nowego premiera Donalda Tuska, który raczej nie jest z tej samej opcji politycznej co Donald Trump. Donald Trump raczej dogadywałby się z Mateuszem Morawieckim i rządem Prawa i Sprawiedliwości. Zresztą tak było, ale nie zajmujmy się dzisiaj takimi teoretycznymi argumentami. Zobaczmy na empiryczne dowody, czyli na wyniki badań opinii publicznej. Dzisiaj chciałbym z Wami omówić jeden raport, mianowicie raport CBOS-u, czyli najbardziej znanej organizacji publikującej badania społeczne, której to analizy bardzo często pojawiają się na maturze z wiedzy o społeczeństwie i jesteście proszeni właśnie o to, aby przeinterpretować, aby wyciągnąć jakieś wnioski z liczb, które dostarcza nam CBOS, czyli Centrum Badań Opinii Społecznej. W jednym z najnowszych badań jest opisana sytuacja opinii polskiej na temat wyborów USA. Tytuł tego raportu to Polacy o wyborach w USA. I takim kluczowym pytaniem, które mnie interesuje, jest to, co Polacy sądzą o zwycięzcy, o Donaldzie Trumpie. Czy go wspierali, czy raczej byli za Kamalą Harris. Otóż podstawowym pytaniem tego raportu było pytanie, które brzmi w następujący sposób. Zbliżają się wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Kogo pan, pani osobiście chętniej widziałby lub widziałaby jako prezydenta Stanów Zjednoczonych? I rozkład procentowy odpowiedzi na to pytanie wygląda w następujący sposób. 50% Polaków, 50% osób, które odpowiadały na ten sondaż, wybrało Kamalę Harris. 25% wybrało Donalda Trumpa, a pozostałe 25% rozłożyło się pomiędzy odpowiedzi nikogo z nich lub trudno powiedzieć, czyli będziemy to traktowali po prostu jako braki danych. Widzimy, że poparcie Polaków dla Kamali Harris jest ponad dwukrotnie większe, a właściwie równo dwukrotnie większe niż dla Donalda Trumpa. Wróćmy do treści pytania i zastanówmy się, o czym to pytanie dokładnie nam mówi. Kogo pan osobiście chętniej widziałby jako prezydenta USA? I teraz mi do głowy trafiają dwie możliwe interpretacje tego pytania. Po pierwsze, może nam chodzić o to, gdybyś był Amerykaninem, gdybyś był obywatelem Stanów Zjednoczonych, to na kogo byś zagłosował? To jest jeden sposób rozumienia. A drugi sposób rozumienia, z twojej polskiej perspektywy, kto byłby lepszym prezydentem Stanów Zjednoczonych? Czyli kto byłby lepszym prezydentem Stanów Zjednoczonych pod kątem relacji z Polską? Wydaje mi się, że bliższa zamiarowi badaczy z CBOS-u jest ta druga interpretacja, czyli z perspektywy polskiej, kto byłby lepszym prezydentem. I widzimy, że tutaj Polacy zdecydowanie częściej wybierali Kamalę Harris, dwukrotnie częściej niż Donalda Trumpa. Co ciekawe, mamy tutaj analizy takie trochę bardziej precyzyjne, które przedstawiają nam rozkład poparcia dla kandydatów Kamala Harris lub Donalda Trumpa wśród wyborców konkretnych partii w Polsce. I na przykład Koalicja Obywatelska, czyli partia, która aktualnie jest u władzy, z której wywodzi się Donald Tusk, wyobraźcie sobie, że w 89% wspiera Kamalę Harris. Tylko 2% wyborców Koalicji Obywatelskiej wsparłoby w tych wyborach Donalda Trumpa. Widzimy, że Donald Trump jest wymyślnie nie na rękę aktualnym władzom. Poza tym drugie ugrupowanie, które aktualnie znajduje się w koalicji rządzącej, czyli Lewica, tutaj mamy 88% wsparcia dla Kamali Harris i zaledwie 4% wsparcia dla Donalda Trumpa. Znowu widzimy, że ta polityka bardziej lewicowa no, nie odnajduje się z Donaldem Trumpem, raczej wspomagaliby Kamalę Harris. Zupełnie inaczej wygląda to wśród partii opozycyjnych. Otóż wyborcy Prawa i Sprawiedliwości w 54% wybrali Donalda Trumpa. To jest partia, dla której Donald Trump byłby chyba lepszy jako prezydent Stanów Zjednoczonych i no, tak się składa, że akurat Donald Trump został tym prezydentem. 32% wsparcia to jest ten poziom, na który może liczyć Kamala Harris od wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Najbardziej na korzyść Trumpa wyglądają tutaj wyborcy Konfederacji. 62% wyborców Konfederacji wsparłoby Donalda Trumpa, a tylko 16% Kamalę Harris. Także no, z tych analiz może wynikać, że aktualnie Donald Trump jest takim politykiem, który ideowo jest bliżej naszej opozycji niż partii rządzącej.
Przejdźmy teraz może do takiego pytania CBOS-u bardziej o fakty, bardziej o to, jakie były przewidywania Polaków względem tego, kto wygra. Otóż CBOS pyta, kto pana, pani zdaniem wygra wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych? Zauważcie, że to jest troszkę inne pytanie. Wcześniej było pytanie o to, kogo najchętniej widziałbyś jako prezydenta Stanów Zjednoczonych, a teraz jak ci się wydaje, kto wygra? I tutaj odpowiedzi były już dużo bardziej zbilansowane. Otóż 40% Polaków przewidywało, że wygra Kamala Harris, a 37%, że wygra Donald Trump. Widzimy, że bardzo ciężko było szacować i tylko 37% Polaków poprawnie obstawiło zwycięzcę. No, a aż 40% zdecydowało się na Kamalę Harris postawić, że to ona wygra. Rozumiem, że byli to Polacy kierowani sondażami, które pojawiały się chociażby na TVN-ie i które oddziaływały na nasze pojęcie na temat wyborów w Stanach Zjednoczonych. Tak tylko przypomnę, jeżeli bacznie nas obserwujecie, to jeśli dobrze pamiętam, ja już w styczniu przepowiedziałem, że najprawdopodobniej wygra Donald Trump. Wtedy jeszcze myślałem, że będzie on się mierzył z Joe Bidenem. Tak po prostu czułem, że te ruchy republikańskie będą zbyt mocne i elektorat Donalda Trumpa zbierze się przed tymi wyborami i zapewni mu zwycięstwo. CBOS daje nam możliwość wglądu do tabeli krzyżowych, z których możemy wyczytać zależność pomiędzy tym, kto wyznaje jakie poglądy lewicowe, centrum czy prawicowe, a jakiego kandydata by wsparł. To będzie oczywiście mniej więcej spójne z tym, co wynika z podziału partyjnego, który już omawialiśmy, ale przytoczę również te dane. Spośród wszystkich Polaków, którzy określają swoje poglądy polityczne jako lewicowe, 70% głosowałoby na Kamalę Harris, a jedynie 6% na Donalda Trumpa. Spośród wyborców prawicowych 49% zagłosowałoby na Donalda Trumpa, a 35% na Kamalę Harris. Z innych ciekawych statystyk, jakie możemy tutaj wyczytać, widzimy, jak zagłosowaliby ludzie, którzy posiadają własną działalność gospodarczą. No, wydaje się, że Donald Trump jest przecież biznesmenem i na tym imidżu kreuje swoją politykę. Czy ma on wsparcie polskich przedsiębiorców? Właśnie nie. 51% ludzi, którzy prowadzą własną działalność gospodarczą w Polsce, zagłosowałoby na Kamalę Harris, a jedynie 28% na Donalda Trumpa. Co jeszcze ciekawe, Kamala Harris może liczyć na wyższe wsparcie wśród ludzi lepiej wykształconych. Otóż ludzie z wykształceniem podstawowym W 39% wspierają Kamalę Harris, ludzie z wykształceniem średnim w 51%, a ludzie z wykształceniem wyższym w 58%. Podczas gdy Donalda Trumpa mniej więcej na każdym poziomie wykształcenia wspiera około dwudziestu kilku procent Polaków. Te różnice stabilizują się w braku zdecydowania. Tak? Im niższe wykształcenie, tym bardziej ludzie są niezdecydowani i nie chcieli odpowiadać na pytanie o to, na kogo postawiliby w tych wyborach. Skoro już mówię o ludziach niezdecydowanych, to najbardziej niezdecydowaną grupą polskich wyborców byli ludzie młodzi, od 18 do 24 lat. Ci ludzie aż w 46% nie wiedzieli, na kogo postawić, nie wiedzieli, kogo woleliby widzieć w roli prezydenta Stanów Zjednoczonych. Spośród tych, którzy już chcieliby zagłosować, większe poparcie miała Kamala Harris wśród młodych ludzi. 36% poparcia dla Kamali i 19% dla Donalda Trumpa. To by była ostatnia statystyka, którą chciałem Wam dzisiaj przedstawić. Mam nadzieję, że przytaczając Wam konkretne liczby z tego raportu CBOS-u, opowiedziałem Wam trochę o tym, co Polacy sądzą o wyborach, w liczbach, jak to poparcie się kształtuje i na bazie tych informacji, tych konkretnych danych będziecie mogli wysunąć własne wnioski i posiadać jakąś własną opinię na temat przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych oraz kandydatki, która przegrała ten bój o fotel prezydencki w największym kraju świata albo drugim największym kraju świata. Zależy, jak to będzie się rozgrywało w najbliższych latach pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Życzę Wam owocnej nauki do matury z wiedzy o społeczeństwie i równie owocnych przemyśleń dotyczących nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Do usłyszenia.